Buenos Aires, a to kolejny odcinek z fs 17 na dolnośląskiej wsi. Dziś trochę pracy o sąsiada Gienka, podpinamy posenera i jedziemy. Opuszczamy i jedziemy z tym koksem. Jak już pewnie zauważyliście, zmieniłem napisy na Iwonę, co być może podniesie standard filmów z 0,70% do hehe 69. Wyłączamy ujęcie z drona, by móc zrobić recenzję środka. Chym schludnie, choć nacharchane tymi czeskimi napisami, jakbym oglądał krecika. Brakuje tylko, by zaraz to wpadło dwóch niemych gejów w sweterkach i zaczęło go rozbierać młotkiem pod pretekstem zrobienia sobie z niego Maybacha dla ułomnych i ślepych. Trochę omijakow, ale nie szkodzi, bo nikt nie będzie na to patrzył. Obok jest jakiś kamień, w którym kiedyś był Excalibur, więc mam podwójnie utrudnione zadanie. Na szczęście to nie mój traktor, więc mogę go użyć jako tarano do przesunięcia tego Flintstona. Sorry także, że mnie nie było na ale tak właściwie to nie chciało mi się robić filmów, a po drugie czasu nie miałem i w ogóle inne pierdoły o przysiadywaniu na Discordzie i siedzeniu na dopie nie wspomnę. Na szczęście teraz mam chwilę, w której robię tenże film, na którym się nudzicie i zaraz wyłączycie z przedawkowania żenady. Koszt naprawy waszego zdrowia pokryje NFZ, bo ja was ostrzegałem, a konkretnie to teraz was ostrzegam, więc no łagodnie mówiąc macie problem, którym ja się nie przejmuję, a przynajmniej dopóki CBS mi nie wjedzie na chatę. W sumie to fajny ten zetorek, zasuwa szybciej niż przeciętny ciapek, prawda? To pewnie przez te nowe balonówki lepiej trzymają się drogi w pierwszej fazie siewu. No i te 65 koni robi swoje, może kiedyś takiego kopię, ale to najpierw trochę ziemi i jakiś mniejszy, a dopiero potem zetor. W środku też ładny. Musiałem se stanąć, by pierdnąć po wczorajszej, a tak dokładniej to zeszłorocznej grochowce, którą sobie pożyczyłem z zawodów strażackich. Wiecie jak to jest, odkładam oto żarcie, by moc mieć na rozwój gospa, więc docencie to wysyłając SMS o treści pomoc, albo zamiast kopywać słonki od streamerek z Twitcha, to byście mi wysłali wasze oszczędności, najlepiej przepisali mi dom i inne wasze drogocenne rzeczy, na przykład kobek ze SpongeBobem lub płytę z 50 odcinkami Shreka i mody na sukces. Wiecie przecież, jak ciężki jest los rolników wirtualnych, którym net szwankuje, że nagranie na OBS-ie wygląda, jakby wyszedł z sieczkarni kombajnu zbożowego, a potem wykąpał się w azbeście. Na szczęście ja wrzucam filmy rzadko jak wasza ranna kopa, bo boję się o wasze zdrowie psychiczne, nie chcę was mieć na sumieniu, ja sam już mam dość, ale muszę nagrywać, bo was kocham, a szczególnie wasze portfele wypchane paragonami po kebabie i monetami od babci Gandhi.
Na razie robimy pracę o sąsiadów, bo trza trochę forsy zarobić, a i też o mnie na gospodarstwie wszystko zrobione, więc łapie się każdej fochy pod warunkiem, że jest płatna w pieniądzach, a nie w naturze. Zaraz teoria uderzenia w ten kamień stanie się realna. Gdybym nie miał presji czasowej, to bym wysiadł i go przepchnął, ale właściciel stwierdził, że ma być wykonane w takim i takim czasie i go nie obchodzą wymowki. Ludzie na nic dziś czasu nie mają. Korde takie nawroty robię, że Han z Szybkich i Wściekłych może mi napisać samokrytykę i wygłosić ją publicznie pod Pałacem Kultury i Nauki w Radomiu, a potem pojechać na tamtejsze lotnisko i czekać na samolot, choć prędzej wybudują to CPK. Napiszcie też, czy zmiany wam się podobają i czy wrócić do napisów. Przyznam szczerze, że Iwonę mi się na razie robi mniej wygodnie, ale efekt może być bardziej zadowalający. Mam tylko nadzieję, że Bociek LS mnie nie pozwie do sądu za używanie syntezatora, choć jeśli komuś to przyjdzie do głowy, to ostrzegam, że znam Saula Goodmana, a konkretniej to mam go na tapecie komputera i nie zawaham się go użyć. Właśnie nauczyliście się techniki siania bez podnoszenia siewnika. I oto decydująca chwila. Dobra, jakoś się ominęło, ale będę musiał nakopać do dupy, by te kamienie sprzątał, bo teraz to może jeszcze poszło bez awarii, ale najgorzej to będzie jak kombajn przyjedzie kosić w lato i wtedy gardziel do prostowania. To jeszcze poprawimy, bo czemu by nie, może nawet pochwali.
Choć tyle dobrze, że nie pada. Trochę ściąłem zakrętale albo jakość albo szybkość. Zapalm lamp bo ciemno. Ale trzeba mu przyznać, że hamulce to ma dobre. Czujnik Fajranto pokazuje, że już zara koniec, więc chyba powoli będziemy kończyć tą maskaradę.
No, miło było, ale się skończyło. Kasa otrzymana, do następnego, na razie.